Coraz rzadziej dziwią nas wystawy plenerowe, organizowane przez najróżniejsze podmioty. Co więcej, spotykają się z żywym zainteresowaniem. Jeśli mamy do pokazania coś istotnego, warto z tej formy skorzystać. W Mławie jest istotny jubileusz.
Muzeum Ziemi Zawkrzeńskiej przygotowało kolejną wystawę plenerową, która znajduje się w głównej alei Parku Miejskiego w Mławie. Tym razem przygotowaliśmy wystawę poświęconą policji z okazji sto trzeciej rocznicy powstania Policji Polskiej oraz trzydziestej rocznicy powstania Komendy Powiatowej w Mławie.
Obie rocznice zasługują na uczczenie, a nic lepiej nie wyraża pamięci jak archiwum dokonań z przeszłości, wzbogacone o współczesny dorobek.
Na wystawie można oglądać zarówno archiwalne zdjęcia przedstawiających policjantów z czasów międzywojnia oraz zdjęcia aktualne.
Wystawa została wzbogacona o napisy i podpisy i krótką historię Policji Powiatowej w Mławie. Na wystawie znajdują się unikalne zdjęcia ustawy o policji z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, który to dokument jest w zbiorach Muzeum Ziemi Zawkrzeńskiej. Muzeum zaprasza do zapoznania się z wystawą.